Dzień dobry. Chciałam Wam przedstawić naszą najnowszą publikację Warszawa Lewiego i Dalii. Publikacja powstała dzięki Fundacji Tup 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 i została współfinansowana przez Miasto Stołeczne Warszawa. Publikacja y, zapoznaje najmłodsze dzieci z życiem codziennym oraz odświętnym polskich Żydów, ponieważ ma ponad dwadzieścia gier i zabaw dotyczących kultury żydowskiej, stąd postanowiliśmy podzielić je na części, żeby o każdej trochę więcej opowiedzieć. Dzisiaj opowiem Wam o tych grach i zabawach, które trochę przybliżą dzieciom codzienne funkcjonowanie Żydów. Po pierwsze, koszerność. W publikacji znajdziecie aż dwie gry i zabawy dotyczące, czy też przybliżające dzieciom temat koszerności. Pierwszy z nich to są wierszyki. Przygotowaliśmy cztery wiersze dotyczące mięs, warzyw, nabiału, ryb morskich. I zabawa polega na tym, że początkowo każde dziecko, które siedzi w kółku na przykład, otrzymuje od nas jedną karteczkę, gdzie jest podany dany symbol, na przykład marchewka, rzodkiewka, postać krowy albo postać świni, albo postać jakiejś ryby z łuskami. Każde dziecko w momencie, kiedy otrzyma dany symbol, musi głośno powiedzieć, co otrzymało, żeby mieć pewność, że dziecko wie, co trzyma w rączce. Następnie powiemy, że wszystkie te produkty, które otrzymały dzieci, przez Żydów mogą być postrzegane jako koszerne, czyli te, które są dozwolone do jedzenia, lub niekoszerne, czyli te, które są zabronione. Po jednej stronie kładziemy kartkę koszerne, po drugiej niekoszerne, a następnie zaczynamy czytać wierszyk. Jeśli któreś dziecko usłyszy dane słowo, czyli swój, swój, swoją ilustrację, rzodkiewkę lub też marchewkę w wierszyku, będzie musiało podjąć później decyzję, czy stanie po stronie koszerności, czy niekoszerności. Czy w wierszyku powiedziano, że, że dane warzywo jest dozwolone do jedzenia. Na przykład czytam. Ryby, które mają łuski oraz płetwy gdzieś na grzbiecie, te koszerne są od zawsze na calutkim Bożym świecie. Kiedy jednak masz ochotę na rekina albo kraba, to pamiętaj, niekoszerne do zjedzenia się nie nada. Albo pomidory i ogórki, jabłka ze skórką i bez skórki, i cebula, i marchewka, no i dynia czy rzodkiewka, to koszerne jest jedzenie w domu, w pracy i na scenie. Kiedy dziecko pozna mniej więcej te Zadanie drugie. Czy sowa jest koszerna? Czy sowa jest koszerna? Jest to zabawa, w której dzieci posługują się ilustracjami. Każde dziecko otrzymuje jedną kartkę lub dwie kartki, gdzie narysowane są, zilustrowane są postacie zwierząt lub warzyw i owoców i innych produktów, które mogą być zarówno koszerne, te, które można jeść, lub też niekoszerne. Zadaniem dziecka będzie dobre przysłuchanie się tekstu i podjęcie decyzji, czy dane zwierzątko zostało wymienione w tekście, czy też nie. A nauczyciele będą czytać. Mięso może pochodzić od zwierzęcia parzystokopytnego, czyli posiadającego cztery kopyta i jednocześnie przeżuwającego, co w praktyce ogranicza się do roślinożerców. Powiedzcie, dzieci, jakie to są zwierzęta,